Black and blue, I crawl along the wreckage of what now is gone. Back to you to fight another day. I'll go on and on and on and on. I'm facing the demons I created. With every last part of me, the pain will fade, and I'll go on and on and on and on.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Emi. Przed nami kolejny odcinek z gry Pokemon GO. Tutaj wkładamy sobie jajeczko eventowe. Już kolejne wypadło, więc też się przyda na następny raz. Tutaj łapię znowu Pokemona ducha. Czyli no, jak widać, event Halloween jest w pełni, więc wciąż jest pełno duchów, a dupa się nie chce złapać. Wciąż nie mam Pikachu w czapeczce, ani Pichu również w czapeczce z jajka, ale mam nadzieję, że jakoś to będzie. I ciekawe, czy uda mi się zdobyć medal z duchów albo z mrocznych, może, bo część też jest jednak mroczna. Więc kto wie, a ta cholera się chyba nigdy nie uda złapać, prawda? No, jak widać. No w sumie to kolor miała kółko pomarańczowe, to tak na zwykły Pokeball chyba nie bardzo. <laughs> Tak, a ja jeszcze mam Zeta do tego, to tak jakby ktoś pytał, więc też wyszło fajnie. No, a event jeszcze trochę potrwa, jeszcze tak z tydzień mniej więcej. Więc mam nadzieję, że uda mi się jeszcze coś dorwać, bo póki co Pikachu widziałam tylko bodajże w nocy na łące. U mnie jest taki Pokestop i powiedzmy, że nie bardzo mi się uśmiecha iść w nocy na łąkę. W końcu się cholera złapałam. Jakieś pokebole się na pewno przydadzą. Tutaj drugi. O, tam w tle widać ogon czerwonego Gyaradosa. Szkoda, bo ja nie mam żadnego shiny, a Gyarados chyba jakoś najładniej moim zdaniem wygląda, bo po prostu no, całkiem się różni, tak? Zamiast niebieskiego jest czerwony, a niektóre shiny mało się różnią i naprawdę trzeba się przyjrzeć, żeby zobaczyć, że to jest shiny, a niektóre mocno i właśnie Gyarados wygląda nieźle. No wprawdzie jest najsilniejszy ze wszystkich właśnie shiny, które można zdobyć póki co w grze, ale mimo wszystko to też nie jest takie wow, bo no to jeszcze trzeba trafić na Magikarpia, który będzie miał dobre CP, dobre IV i do tego jeszcze akurat, żeby był shiny, więc to chyba nie jest takie proste. W ogóle wprowadzili niedawno drugiego Shiny ducha z trzeciej generacji. Właśnie chyba tego Duskulla. Dalej się nie nauczyłam, jak one się nazywają, jak to się czyta, przepraszam, tak jestem okropna. Dalej się nie nauczyłam. W każdym razie już mamy nie tylko tego, co był wtedy, ale również tego, czyli już są dwa. Ciekawe, czy inne też mają w planie dodać, czy nie, nie wiem za bardzo. Ale to i tak jest nieźle, bo w grze dotychczas są bodajże dwa, były dwa shiny, teraz dodali dwa, to już cztery, to całkiem sporo jak na jeden event. A bez wątpienia to, że łażę sobie z moim tym Grimerem i że jest o połowę dystans zmniejszony, to jest naprawdę fajna rzecz. Staram się chodzić dość dużo każdego dnia, chociaż różnie bywa. Może w końcu uda mi się, tak policzyłam, że uda mi się muka właśnie podczas eventu zdobyć. Już jest niewiele, niewiele mi brakuje, już się cieszę, masakra. I potem przerzucimy się na Porygona, żeby zrobić drugą formę. Porygona drugiego, tak? Nie trzeba pamiętać, jak się nazywa. Bo już kamolek mam. Też dość długo nie mogłam zdobyć kamolka. Ale jednak szybciej niż udało mi się zdobyć Porygona, paradoksalnie. Jajko! Fajnie. To jest pierwsze jajko eventowe, tak mi się wydaje. Może nie pierwsze, w każdym razie eventowe. Wkładamy kolejne. Nie wiem, jak to będzie, trochę się boję. Tutaj, uwaga, dada, udało mi się muka zdobyć. I właśnie tak jak mówiłam, wsadziłam Porygona. Udało mi się w końcu muka wychodzić. W sensie, no, wychodzić Grimera na buddy i ewoluować w muka. Mój pierwszy muk w grze. I mogę Wam teraz uroczyście powiedzieć, że nie licząc legend i nie licząc regionalnego, który się pojawił w Pradze, no i tam jeszcze w innych miastach, prawda? No ale w sumie ja mam najbliżej do Pragi. Więc nie licząc tych Pokemonów, których nie mogę na razie zdobyć, bo u siebie z legendami, no powiedzmy, że nie mam gdzie ich dorwać i nic na to nie poradzę, bo nie ma tutaj za bardzo innych graczy. To nie licząc tych dwóch rzeczy, naprawdę cieszę się mega, mega, bo udało mi się, uwaga, uwaga, zdobyć wszystkie Pokemony z pierwszej generacji. Wcześniej mówiłabym tylko, że wszystkie mam wychodzone, a jeszcze mi brakuje jakichś tam pierwszych form. Ale udało mi się, ostatnio był szał, naprawdę udało mi się zdobyć Porygona, udało mi się zdobyć, Boże, jak on się nazywa, Scythera.
I cieszę się strasznie, strasznie, więc już teraz uroczyście, oficjalnie i co tam jeszcze, zaczynam chodzić z Porygonem. No i ja wiem, że on jest z pierwszej generacji, jednak brakuje mi drugiej formy, a druga forma jest z drugiej generacji. Więc od dzisiaj zaczynam chodzić z Pokemonami i zaczynam pierwszy raz w życiu właśnie na buddy dawać Pokemony do drugiej generacji. Tak, weszła trzecia, ja zaczynam drugą. No cóż, zawsze muszę mieć chyba jedną obsuwę jednej generacji, trudną. Ale się strasznie cieszę. Potem mam jeszcze właśnie Scythera do zrobienia, mam jeszcze Onixa do zrobienia. Do tego jeszcze Mareepa oraz tego Larvitara. Więc może jeszcze coś? Może nie? Nie jestem pewna. No i brakuje mi Unouna, ale no już na to nie ma wpływu, bo jego nawet w jajkach nie ma. Więc dopóki sobie nie pojadę do jakiejś tam Pragi czy innego czegoś, to nic na to nie poradzę. W każdym razie już mam skończoną pierwszą generację na tyle, na ile mogłam. Więc oprócz takich specjalnych Pokemonów to już mam wszystkie z pierwszej i cieszę się strasznie, strasznie się cieszę. W końcu nie udało mi się muka z tego zdobyć, z rajdu. Trudno, jestem pierdołą. Wtedy jakbym dorzuciła i trafiła, to bym miała. No cóż. W każdym razie udało mi się z nim wygrać raz, to zawsze coś. No, a ten drugi, co zapomniałam, ten jako pierwszy, który pojawił się jako Shiny, to jest właśnie... Dobra, tutaj mam medal za 200 mrocznych Pokemonów. Haha, mam złoty medal. I udało mi się go właśnie zdobyć szybciej dzięki eventowi. Znaczy, no wiem, że bez eventu też by mi się udało, prawda? Ale trochę dłużej by to trwało. No i znowu widzieliście Porygona. Tutaj zdobyłam już kolejny cukiereczek, bo dzięki eventowi jest szybciej. W każdym razie mam już 200, w końcu udało mi się mroczno zrobić, bo wcześniej mogłam jechać tylko na Murkrołach, a teraz jak jest event, to część duchów też jest mroczna. I dzięki temu udało mi się zrobić to szybciej, więc cieszę się, kolejny plusik eventu. A ja zaczęłam mówić, nie skończyłam, że Sabre dalej nie wiem, jak to się czyta, ale on też, to on był jako pierwszy tych Pokemonów Shiny z trzeciej generacji. No i nadal nie mam żadnego Shiny, że nie wspomnę, że z drugiej generacji, znaczy, że z eventu w ogóle żadnego, no ale trudno. W każdym razie jakieś tam moje małe sukcesiki, tak, wiem, że inni mają wow więcej, ale ja się i tak mega, mega cieszę, że udało mi się właśnie zrobić pierwszą generację prawie. Znaczy na tyle, na ile się da. Dobra, nie wiem, jak to powiedzieć, bo nie powiem, że całą, bo to kłamstwo, nie powiem, że prawie całą, bo to nie brzmi jak sukces. Podstawową pierwszą, tak sobie to nazwę i co. No i teraz zacznę chodzić z drugą. Do Jak mu było? Do Porygona brakuje mi, nie pamiętam już. Ostatnio się chwaliłam, że pamiętam, a teraz już nie pamiętam. 72? Coś koło tego, tak strzelam, ale może nie. No i mam nadzieję, że trochę podgonię podczas eventu, bo wtedy będą szybciej, prawda? No ja wiem, że nie podczas eventu to raczej nie podgonię. Ale znaczy całego nie zrobię na pewno podczas eventu. Wkładamy sobie jajko dwójkę. Kolejny eventowy. Nie wiem, czy będę miała szczęście do Pichu. Ale zawsze trochę podgonię. Z Porygonem zawsze będzie trochę mniej. A 72 to w porównaniu z tym, co chodziłam z mukiem 150, to jest zawsze lepiej. Tak, miałam coś powiedzieć i zapomniałam. Aha, wiem. Jakby poprzedni event, kiedy właśnie pierwszy raz w życiu pojawił się, kiedy były Pikachu w czapeczkach. Pierwszy raz w życiu w jajkach się pojawił Pichu w czapeczce. Nie pamiętam, jaki to był urodzinowy? Chyba urodzinowy, tak. Ta czapeczka taka z daszkiem na urodziny Pokemon Go w wakacje. I pierwszy raz wtedy pojawił się Pichu w czapeczce. Jego można tylko z jajka zdobyć, bo na dziko się nie pojawia. Plus to, że nie da się zrobić ewolucji wstecznej, żałuję, bo tak by wystarczyło połapać Pikachu i sobie cofnąć. A tak się nie da. Tak więc podczas poprzedniego eventu udało mi się zdobyć dwa Pichu w czapeczce. A teraz jak mi się żadnego nie uda zdobyć, to będę, <clears throat> nie wiem, czy będę się śmiać, czy płakać, może jedno i drugie. W każdym razie wtedy miałam szczęście, udało mi się zrobić dwa. Teraz no, staram się na pewno chodzić, tak każdego dnia trochę chodzę. Może nie te 2 godziny, co wtedy obiecałam, bo różnie to bywa. Ale ja wiem, z godziny dwie różnie to bywa. No i jednak to są dwójeczki, więc dwójki się w miarę szybko wychodzi, wysiaduje. <laughs> Zależy, jak na to spojrzeć. Więc mam nadzieję, że uda mi się trochę ich zdobyć. Znaczy trochę, no że uda mi się trochę jajek wykluć i może się pojawi jeden Pichu. Nie, już mi nie mówię, że dwa czy coś. No, cukierki się przydadzą na Raichu w czapeczce, ale ja bym jednego chciałam bardzo, bardzo. I na razie też miałam takie szczęście, że jak jest event, to wykluwają się znaczy z Pokestopów faktycznie wypadają eventowe dwójki. Nie tak jak był ostatnio event z tymi jajkami, że ciężko było dostać dwójkę, a teraz jest dobrze, cały czas mam chyba dwójki, tak mi się wydaje, że cały czas. Uwaga, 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 uwaga! Prawie Pichu, tylko kolor ma zły, ale prawie, tak. Kolejna dwójka eventowa. Ciężkie życie. Nie wiem, jak to będzie.
No i w czasie, jak o tym nawijałam, to pojawił się trzeci Pokemon eventowy jako wersja Shiny, czyli to jest ten taki duszek fioletowy, co się unosi, tak. Nie pamiętam, jak go się nazywał, przykro mi, może zaraz sobie przypomnę. <laughs> W każdym razie to już wszystkie są, prawda? Bo nowych Pokemonów jest 5, z czego dwa z nich mają drugie formy. No, czyli już są właśnie wszystkie trzy, bo chodziło mi o to, że wtedy jakby, że jeden się pojawił, drugi się pojawił, ale jeszcze są drugie formy. Więc jak się ewoluuje drugą formę, nie wiem, czy pierwsze też wpadają shiny na dziko, nie wiem, pewnie też. W każdym razie jak się ewoluuje, to też jest shiny, czyli już jest wszystkie 5, a ja nadal nie mam żadnego peszek. No w każdym razie już są wszystkie. I to też nieźle, bo przecież nawet jeśli by na... O właśnie, to ten. On się nazywał jakiś... Mam sklerozę, wiem, przepraszam. Na razie pamiętam w miarę pierwsze, drugie, a trzecie jeszcze nie pamiętam. Gotcha Szapet, okej, widziałam jakiś szy, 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 no. Więc on już też ma wersję shiny. I niby jest najczęstszy bodajże z tych wszystkich trzech, tak mi się wydaje. Ale nie wiem, czy mi się uda shiny zdobyć jakoś czarno, to widzę. <laughs> W każdym razie dali coś nowego i aż tyle shiny, bo przecież z pierwszej, z drugiej ledwo jest dosłownie kilka, tak? A z trzeciej już ich sporo dali. Więc jest fajnie. Mamy Murkrowa. Nadal jak go widzę, to się cieszę, a potem sobie przypominam, że już mam medal za mroczny, więc już nie potrzebuję, ale na pewno mogę być mu wdzięczna, bo gdyby nie on, to by ciężko, ciężko było z tym moim medalem. A jeśli chodzi o medal duchy, bo też właśnie na początku eventu tam pokazywałam, że brakuje mi dość sporo. Właśnie tak stwierdziłam wtedy, że raczej nie zrobię całego medalu, znając moje możliwości, a raczej możliwości miejsca, w którym mieszkam. Ale na pewno pójdzie do przodu, tak jak nie poszło w tamtym roku, bo jak był event, już mówiłam, halloweenowy w tamtym roku, to mi gra nie działała, więc nie mogłam nadrobić medalu. Może nie było? Nie, były wtedy chyba. Tak, medale były od początku gry, co ja bredzę, ale nie było wtedy jeszcze bonusu za Pokemony, ale potem dodali, więc... No i Murkrow nie chce złapać, więc jak już mówiłam, że teraz już się nie cieszę, że go widzę, bo on jest niby taka mała pierdoła, a on lubi uciekać. Wprawdzie z tego co pamiętam, on ma drugą formę w którejś tam generacji, trzeciej, czwartej, nie wiem. Ale już mam tyle tych cukierków, że teraz nawet choćbym już jednego nie zdobyła, to bym i tak miała.
No i mamy naszego, jak on się nazywał, Tentacool. Też stwierdzili, nie wiem, twórcy, że on jest taki mroczny i pasuje do Halloween. Mi się to z hentajem kojarzy, znaczy <clears throat> nic nie powiedziałam. W każdym razie nie wiem za bardzo, co on ma wspólnego z tym eventem. Znaczy wiem, że jest taki trochę taki ale takie oczy ma, nie? Ale mimo wszystko niezbyt pasuje do tego eventu, ale co kto woli. Pamiętam, jak był odcinek z Tentacruelem w Pokemonach, jak on całe miasto chciał zniszczyć, bo jacyś ludzie mu krzywdę zrobili i miał bodajże z nim gadał i namówił go, znaczy chcieli z nim porozmawiać, dlaczego on chce wszystkich skrzywdzić. On mówił, że ktoś tam mu coś zrobił i oni go przekonali i on stwierdził, że spoko, spoko, że daje mu ostatnią szansę. Więc nie powiem, no tamten Tentacruel to był niezły, bo on naprawdę rozpieprzył pół miasta i mógł rozpieprzyć drugie pół, gdyby nie to, że zmienił zdanie. No nie wiem, czy o to chodziło twórcom, ale nieważne. Natu niezbyt jest eventowy, ale tak naprawdę event trwa 2 tygodnie, jak już mówiłam, to jest dość sporo czasu. Szczerze, powiem Wam, że nawet po tygodniu już zaczyna się trochę chcieć żygać tymi wszystkimi duchami. Jednak, jako że dodali zmniejszony dystans na buddy, plus to, że dalej cholera nie mam piczu, to nie narzekam, bo no, przyda się buddy, prawda? No, większa szansa na zdobycie cukierków, dlatego cieszę się. Ale już trochę mam dość tych duszków. Znaczy to jest zawsze odmiana, tak, bo zawsze były PJ, no to chyba duszków mam mniej dość niż PJ, bo no powiedzmy, że krócej są w grze. No cóż, zobaczymy. Znowu duszek. Teraz ma się pojawić, jak już też chyba kiedyś wspominałam w poprzednim odcinku bodajże, ma się pojawić właśnie kolejne Pokemony, znaczy duchy, tak. Kolejne Pokemony z trzeciej generacji mają się pojawić dopiero na Boże Narodzenie. I powiem Wam, że mam zeza. <laughs> Powiem Wam, że mam zeza. No drugi raz mam zeza. Naprawdę. Czasem chcę łapać, kiedy idę. I to nie jest dobry plan, bo wtedy nie zawsze trafiam. Więc zwykle jak łapię, to się zatrzymuję. Nie powiem, że na środku ulicy, ale czasem na przykład, no może nie u mnie, bo to raczej nie jest za duży ruch, ale nie wiem, na przykład jak pojadę do Wrocławia łapać Pokemony, to na przykład idę sobie, nie? Jest jakiś tam chodnik, pełno ludzi wchodzi w jedną stronę, w drugą stronę, za mną, przede mną, wszędzie. A ja nagle sobie staję na środku, bo łapię Pokemona. O dziwo, jeszcze nikt mnie nie zabił. <laughs> No cóż, mam nadzieję, że nikt mnie nie zabije. Staram się właśnie, żeby nikt na mnie nie wlazł czy coś. Tak gdzieś z boku, czy no nie wiem, w każdym razie często się zatrzymuję na środku drogi. Bo tutaj u mnie to nie ma większego znaczenia, szczególnie jak łażę po nocy.
Jak widać, bo jest ciemne tło w grze. I powiem jeszcze, taką tajemnicę wam powiem, że uwaga, uwaga, zamówiłam nowy telefon. Wiem, że w poprzednim odcinku mówiłam, że ciekawe, kiedy znowu nie trafiłam, znaczy on uciekł, no, że marzyłby mi się nowy telefon do Pokemonów i że jakie by miał tam mieć wymagania stratatata. I powiem wam, że nie planowałam wtedy tego zrobić, ale ostatnio gra jeszcze bardziej się zacina, znaczy po pierwsze zasięg jest do dupy, nie wiem, na ile to poprawi telefon, a na ile po prostu miejsce jest złe. Ale jak pojawił się event, właśnie ten halloweenowy, to ciągle się wyłączało nagrywanie. A jak jestem na przykład we Wrocławiu, tam jest więcej Pokemonów, więcej Pokestopów, wszystkiego więcej, to naprawdę nie da się prawie wcale nagrywać. Widzieliście, jak nagrywałam poprzednim razem, to dosłownie byłam cały dzień we Wrocławiu wtedy. A nagrałam dosłownie kilka tam fragmencików, bo po prostu wyłączało cały czas. No i w końcu powiedziałam, oj tam, oj tam, kupiłam nowy telefon, używany na Allegro. A co z tego, że używany? W każdym razie, no, mogłam kupić, tak, bo był tańszy dzięki temu. No a za tą cenę mogłam lepsze bajery w nim kupić, prawda, niż jakbym chciała właśnie takie wymaganie, takie parametry, to bym musiała droższy kupić. No i tak. I to właśnie to, co mówiłam ostatnio. Normalnie marzenia się spełniają, nie widziałam tak szybko, ha, ha, ha. W każdym razie tak, będzie miał 2 GB RAMu, czyli to jest jakby, kiedyś jak kupowałam tamten właśnie do Pokemonów, to był minimum 1 RAM. I to RAM jedno naprawdę przy nagrywaniu już słabo działa. I teraz jest minimum 2, więc mam nadzieję, że za chwilę nie zmienią na 3, bo wtedy będę znowu płakać. Ma Windowsa wyższego, Windowsa tak, Androida ma wyższego, czyli też właśnie tam miał minimum do Pokemonów i bałam się, że na przykład podwyższą, więc teraz już nie będę się bała. Ma żyroskop, nie mogłam sobie wtedy przypomnieć, jak to się nazywa. Jest żyroskop, więc będę mogła w końcu łapać Pokemony. Będzie widać, jakie łapię tam u mnie, na moim terenie, prawda? Chociaż nie mówię, że zawsze będę tego używać, zobaczymy, ale cieszę się, że się będę mogła pobawić. Co jeszcze? <laughs> Aparat ma lepszy, ale to już nie do Pokemonów, tylko tam do innych nagrań, ale ma. W każdym razie to są właśnie te trzy rzeczy najważniejsze, które powiedziałam. Gigaherce też ma lepsze, więc też myślę, że jakoś tam lepiej będzie gra działała. I to tak a propos właśnie Pokemonów, tak? Bo jak zobaczyłam tutaj, że jest ciemno w tle i nie ma jakiegoś tam terenu naszego, tam gdzie ja mieszkam, tylko po prostu taki zastąpiony z gry, to zobaczyłam właśnie, że jest noc. I tak się zaczęłam śmiać, że ja nie wiem, czy to fajnie, że kupiłam ten telefon i w ogóle, bo przecież jak będę chodzić po nocy, to i tak nic nie będzie widać w tle. Więc nie wiem, jak ja to zrobię. Nie wiem. Myślę, że coś tam nagram na pewno.
Cośkolwiek właśnie, żeby było widać, co jest w tle. Ale powiem Wam, że ludzie, którzy grają już długo i mają od początku właśnie żyroskop, to twierdzą, i właśnie ten tryb AR, to twierdzą, że to nie ma sensu. Po pierwsze zżera bardziej baterię, po drugie po jakimś czasie się nudzi. Plus to, że łatwiej się łapie Pokemony bez tego trybu, bo wtedy wiadomo, w którym one miejscu stoją, a podobno tak jak się łapie, to nie bardzo wiadomo, nie da się wyczuć, czy one są blisko, czy daleko od nas. Ale na pewno się trochę pobawię. Tak jakby ten konkurs właśnie od twórców, że właśnie trzeba było zrobić zdjęcie w trybie AR złapania Pokemonów i można było wygrać, nie pamiętam czy coś tam, nie wiem co. W każdym razie nie wiem, czy już zdążę z tym konkursem. Nie wiem, do kiedy on trwa, pewnie nie zdążę. Ale cóż, zobaczymy. Poza tym, jeśli już mówimy o Pokemonach, to kolejna rzecz, która mi się teraz marzy, to już wtedy też wspominałam, może jak teraz powiem hahaha, to następnym razem powiem mam już, wątpię, ale dobra. W każdym razie to urządzenie Pokemon Go Plus, czy jak ono się nazywa, też mi się marzy. Na pewno jakiś kupię, to Wam obiecuję. Na pewno jakiś kupię, zrobię unboxing, zrobię, pokażę, jak to działa i tak dalej, bo już trochę o nim czytałam. Ale to już nie teraz, tak myślę, jednak na pewno kiedyś tak. Jednak na pewno kiedyś tak. Bardzo fajnie mówię. No ale póki co mam nowy telefon, bo stwierdziłam, że się bardziej opłaca, tak? Bo to mniej więcej to urządzonko kosztuje jakoś, nie pamiętam, czy stówę, czy dwie stówy, stówę? Nie wiem, kompletnie nie pamiętam. W każdym razie dość sporo. Więc na razie stwierdziłam, że telefon bardziej się opłaca, tak? Bo jak wiadomo, że jak ktoś ma dobry telefon do Pokemonów, to czemu nie? A jak gra się pieprzy, to no wiadomo, że lepszy telefon się bardziej opłaca niż tamten Pokemon Plus. No więc się zobaczy się. Tam był na radarze Pikachu. Więc mam nadzieję, że uda mi się go dorwać. Powiem Wam, że ucieszyłam się, że on jest. I zaraz będę po niego biegła jak popieprzona. Mam nadzieję, że nie umrę po drodze, bo to jest dość sporo do przebiegnięcia. Znaczy, nie muszę biec, tak wiem, ale po prostu tak się cieszę, że się pojawił. Poza tym mam nadzieję, że zdążę i że... Bo tam zasięg jest trochę dupny, więc zobaczymy, jak to będzie. Pierwszy raz pojawił się nie w nocy, nie na łące i wtedy, kiedy jestem właśnie... kiedy łapię Pokemony na dworze. Więc mam nadzieję, że to się jakoś będzie nadawało do czegoś, że uda mi się go dorwać.
No to trzymajcie kciuki, to by był mój pierwszy Pikachu. Znaczy ten w czapeczce świątecznej. Udało mi się, patrzcie, patrzcie. Nie powiem wam, gdzie jestem. Dobra, powiem. Już się tak boję już pieprzyć tą malinkę. Od czasu jak pojawiło się, że można więcej, kilka razy karmić Pokemony w gymie, to przestałam karmić Pokemony malinkami podczas łapania, ale teraz pieprzyć to. Udało mi się! Kurczę, udało mi się. Powiem wam, że to już jest mój drugi Pikachu. Nadał. To jest dziewczynka. A tamten, co wtedy był, to był chłopiec. Więc tak, jeśli chodzi o tego pierwszego, to właśnie tam widzieliście go na radarze. I tak, poszłam po niego, biegłam i nie udało mi się go dorwać, bo nie było zasięgu. Po czym zniknął, więc stwierdziłam, że trochę za szybko, ale pomyślałam, no dobra, chyba już sobie poszedł. Po czym szłam drugą stroną, jakby pomiędzy tą jedną a drugą ulicą jest rzeka. I ja właśnie szłam tą drugą ulicą i właśnie tam, gdzie jest ten Pokestop, to jest właśnie za rzeką. I nagle pojawił się. I powiem wam, że tam jest tak, że jest jakby hotel, taki parking. I tam jak się przejdzie przez parking, to jest taki teren, taki jakby niczyj, tak mi się wydaje. Patrzcie, mam trzeciego Pikachu, normalnie wysyp, najpierw żadnego, a tutaj trzy. W ciągu, nie jestem pewna, 2 dni czy więcej. W każdym razie dzisiaj już drugi jest, tak? No i tam trzeba było po taką górkę pójść, bałam się, że się zabiję, bo jak schodziłam z tej górki, to tam liście są, prawda, więc można się poślizgnąć. Tam ciemno było, błoto, obok była rzeka, więc też mogłam się utopić. Żartuję, ale no obok jest rzeka, nie powiem, jest ciemno. I polazłam tam. Zawsze jak idę tam na ten parking, jak łapię Pokemony, przyznaję się, to się wstydzę, że nie wiem, że ktoś mi powie, że ja samochód kradę z parkingu czy cokolwiek, bo no cóż. To wtedy powiem, że Pokemony łapię, może nie uznają, że jestem stuknięta. I udało mi się, naprawdę mi się udało tam, mimo że to jest z drugiej strony rzeki, to jednak tam zasięg jakoś zadziałał i udało mi się złapać. To był mój pierwszy Pikachu chłopiec. Potem dzisiaj zdobyłam dwa. I teraz tak, wyszłam na spacer później niż zwykle i ledwo wyszłam, patrzę, w parku jest Pikachu. Leciałam po niego całą drogę. Teraz mnie bolą ścięgna znaczy w stopie, nie wiem, jakoś dziwnie biegam. Wkładamy kolejne jajeczko eventowe, zobaczymy, czy w końcu mi się Pikachu pojawi. Jak już mam Pikachu, to no cóż, no nie wiem, ale fajnie by było. No i leciałam po niego całą drogę, udało mi się zdobyć Pikachu dziewczynkę. Po czym poszłam sobie kawałek dalej, nie zdążyłam spojrzeć na radar i pod sam nos, dosłownie pod nogi przyszedł mi trzeci Pikachu, też dziewczynka. No i teraz tak, mam już dwie dziewczynki i mam jednego chłopca, czyli brakuje mi jeszcze jednego chłopca, bo jak już chyba wspominałam, albo i nie, nie wiem. Zawsze staram się robić tak, żeby po pierwsze mam chłopiec i dziewczynka w każdej czapeczce, bo mają inny ogonek, plus dwa chłopiec i dziewczynka Pikachu, żeby zrobić z nich Raichu.
Chociaż na razie nie mam cukierków, ale kiedyś tam zrobię. Więc na razie mam 3, to jeszcze mi brakuje jednego. Co ciekawe, jest więcej dziewczynek, chociaż zwykle było na odwrót. Więc no nie wiem, mam nadzieję, że z czymś się uda, bo jeszcze zostało trochę czasu do końca eventu, więc mam nadzieję, że mi się uda. Mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek. Niedługo widzimy się w kolejnym. Napiszcie, czy Wy macie Pikachu w czapeczce. Jeśli Wam się podobało, to poproszę o komentarze, subskrypcje oraz łapki w górę. Pa!